User in your channel start recording.
Re nie, recording started ciebie.
Pierwszy.
Nie, bo ciebie.
Ej, ganka ci zabiję.
A skąd wiesz, że Blue chce... Blue chce kasa? Lol.
Chciałem się go zapytać, był chcesz, co?
Ona się śmieje, jakby miała downa.
Ej, ej! Na to traży.
No chodź tu, ty idioto, bo dedam!
Bij się! Na kratę ją przyjmę, patrz. Ty, ona mi jakieś dymy z dupy na mnie.
Dobra, wal ją w dupę. To my jej wielką, żelazną dupę.
Morda w kupę i żyj kupę. O.
<laughs>
<laughs>
Pieprzcie. I wydaje dziwne odgłosy podczas bicia minionów. Mogę zaprezentować, ale tego nie zrobię, bo jesteście debilami i was nie lubię, szmaty.
Zrób. Będziesz, będziesz sławny na YouTubie.
Zrób to, zrób to.
E, ona mnie goni! Eee!
Ej, fejmu ci na to.
No właśnie.
Potem będą wrzucą na Facebooka film z użytkownikiem Wojciech Bajan.
Ej.
No ale co, nie chcesz, nie chcesz być sławny?
Pięta. Haluj mnie.
Eee!
<laughs> Przedtem były lepsze.
Eh? A vi wydaje odgłosy, jakby ktoś ją, nie wiem, nie?
Chyba w dupę.
Mam ulti! Ha, głupie dziwki.
Ultima ciebie.
Pięta... Pięta idzie do ciebie, uważaj. Wiesz, pięta...
Z, Z też fajnie odgłosy wydaje.
I don't believe, nie wierzę w ciebie.
Ej, ta szma, <laughs> ej, ta szmata już się z many wytraca. Teraz ją zniszczę tępą dziwkę bez szkoły.
Ej, ty był, cofałeś się jeszcze już baron, czy jeszcze ani razu?
Co?
Czy się cofałeś do bazy?
Nie.
No dobra, ona już chyba się cofała, nie?
Nie, nie cofała się ona też.
Też nie.
Bo jest tępą szmatą.
No bo...
Chudu, szmaty.
Szmata ciebie.
Pieprzy.
Nie, pieprz ciebie.
Ty downa masz.
Nie, down ciebie.
No, ale kasa mi to wykierował.
Osrał się.
Chyba Fiata wykieruje. A to było suche, lol. Czemu ja same suchary walę?
Mm.
Bo jest suchy.
Pieprzy.
Nie, pieprz jest suchy.
Tak.
Woli ciebie.
Uuu, ale śmieszne. Uuu. O.
O.
Uuu.
A.
Gin szmado.
Szmata gni.
Facepalm.
Szmata gni ciebie.
Nie wrzucisz tego na YouTube'a, szmato, nie odważysz się.
Zakład?
Pieprzy.
Ja się odważę, wyślij mi to ja wrzucę.
Dobra.
Głupi piczek Alis. Pozwę cię na policję, że to, to nie ten, to wbrew mojej woli że wrzucił.
<laughs> Kici w oko.
A ci w pięty dla zachęty.
Twarde pięty. <laughs> A to będzie fajnie wyglądało. Twarde pięty zgładził gracza jakiegoś tam.
Twarda pięta zgładziła ciebie.
Mato.
Ty tam do twardej pięty nie podskakuj, to jest gangster.
<laughs>
Ej, drugi Dixon.
To jest Europa gangsta, chłopie.
My mamy takiego zioma w klasie, my na niego mówimy gryzoń.
Ej, drugi, ej, ej.
Ma taką zarąbiście wielką szczękę i wszyscy, <laughs> wszyscy na niego, jak to on idzie, to on.
Gryz.
E, uciekamy, bo nas gangster pobije. On typowo ma taki ryj, jak szczur.
Szczur ma ciebie.
Ten tekst jest suchy, namocz go szmato.
Jezus.
Daj mi wody.
Nie, woda da mi ciebie.
Nie, to było słabe. <laughs> Tylko ja potrafię.
Było słabe jak twoja mama w łóżku.
O, powiedz jaka była. I co, do, dobrze ci się sprawowała? Powiedz, ile zapłaciłeś?
Milion.
Milion? O, to droga jest. Nie.
Dzięki niej masz komputer, dziękuję. Nie no.
Człowieku, ja taki... Ja, ja bym tyle nie dał za nią, ty. Ja bym tyle dopłacił, żeby się wziął.
<laughs> Ej, Alis, weź mi przyjść na topa, bo ten, bo...
Ty, ile ja wróciła?
Muszę cofnąć. Ona chyba do dżungli chciała iść.
Ej, chodź. Ej, a może chodź do, do nas jeszcze, ani razu tu nie, nie byłeś.
Po co?
Bo wy nie potrzebujecie ganków na razie.
Gankuję. Ja nie lubię ganków. Rzucę, rzu...
Ooo.
Ganki robią ciebie.
<laughs> No i super, vi ma killa, głupia szmata. Bo umie te orgazmy robić podczas bicia minionów. O!
Teraz robisz słabsze, bo cię nagrywamy, bo przedtem wieś lepsze. <laughs> Takie jak przedtem był.
Byłeś jak, byłeś jak Pudzianowski w łóżku.
Nie no. Nie obrażajmy Pudziana. On nie brzmiał jak gejuch.
Masz najebane, Alis.
No jak?
Nice. S S.
Kochanie, jak się ma? Ej, to ja przy okazji nagram ciebie, jak śpiewam od razu. Nagrasz mnie, jak śpiewam, pasuje ci?
No.
Chociaż to będą męki złe tego. Wbijamy się od razu. Od razu wbijaj. Cała furia. Full deal.
Dobra, nie gankuj mnie, ja tu sobie farmię. A ty mi się tam wbijasz, myślisz, że jesteś dobry. No to chyba cię łeb piecze. Ohoho! Ale ja mam najebane lol.
To ja tu jestem takim miłym, inteligentnym, młodym człowiekiem.
Szmato. Na tą Elis?
Uff.
Tylko że my nie mamy w teamie Elise, inteligencie. Uuu.
Morda kapciu.
Morda w kupę, dupa.
Może ja jestem kozakiem, a nie kapciem.
A może jesteś Adidasem?
Ty jesteś też
Jestem Air Maxem.
ofiarą pedofilii i Dixona.
<laughs> Dixon.
Nie jestem dresem Dixona, o.
Dixon jest twoim dresem.
Jestem noszony przez Dixona. Ma bardzo ten, ma downa i...
Człowieku, ja już bym się ciął.
I krzywe nogi.
<laughs> Jak sra.
<laughs> Jak stoi ma nawet krzywe, nie mówmy o sraniu nawet.
Sranie jest pro. Masz coś do srania, masz coś do mnie.
Bo do wszystkich ludzi, bo wszyscy ludzie e srają.
Ale ty nie.
A co by było, gdyby ktoś nie miał odbytu?
A.
Ej, no to wtedy sramy.
To wtedy by nie mógł srać.
<laughs> Jakie tematy, Boże. Ej, nie, serio, wrzucamy to na YouTube'a. <laughs>
<laughs> A, głupia więc sipałe szmato.
Beka na T S-ie.
Uuu. Ta głupia szmata jest tankowata, będę musiał złożyć Last Whispera.
Ten kawałek szmat.
Wcześniej.
I tak składasz potem Las, Las Whispera, lol.
No tak.
Nie, ja po botrku budki zawsze od razu składam.
<clears throat> Botrk. No to lol, but.
Cicho ty Dixonie jeden.
Diesel Ksonie.
Dieselkson.
Dixon.
Dawajcie sobie damy ten na niku, na kurde, na T S-ie, na nick na przykład. Ja będę miał Baron Kson, ten będzie miał Alis Kson. Będziemy hejtować Dixona dresa.
Fan... Ja już miałem robić fan klub Dixona na, na tym, na Facebooku.
Na Facebooku, dawaj! <laughs> Ej, S S.
Idę tam, Dieselku, mój ty.
Gdzie dasz furer?
Mój ty gejuszku, ty.
No oczywiście, zero ganków.
Szku, ty.
Szmata.
Ale słaby ten skin do tego. Do jak ona... Jak ta szmata się nazywa? Do Wayne. Ej, co ta Vi złożyła? Da fuck?
Jest gankuj nam czopie.
Czopku do srania.
A on już...
Alis, ty szmato. Jezu. Report Lisin. <laughs> Parda pięta was zniszczy.
On chyba się tego chciał.
Ja już bym się bał, nie?
Lel for me czy by me, ty? Engliszu.
Ingliszu.
No z bang, gang, Boże, zgankuj mnie, bo ta szmata mnie irytuje.
Nie skakuję się.
Głupi kutas.
Daj się gejuchu.
Gin, szmato.
Wolę... Wolę prawicę zamiast vi. Hehehe.
I tak jesteś lewy.
I rudy, i nie masz przyjaciół.
Cicho lewako. Bo... Ale ej, jak ty możesz przegrywać Navi, która zrobiła rezysta? <laughs>
<laughs> Co ona złożyła?
Co?
Jezu!
Kto?
Ta ma
Vi.
Aha, lol.
rezysta i on się przegrywa na niej. Dawaj, ci się... Nie bój się.
Tylko mi nie sksi, lamusie.
Wbij się w nią najpierw.
Czekaj, niech spuszuje trochę. O, idzie, dawaj, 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 dawaj. Ty szmato!
No zapytałem się.
Użyłem na niej Ignite'a wszystkiego.
Stary, to przez przypadek. Ja naprawdę...
<laughs> Lol.
Ręka zapiany, to wszystko jego wina.
Kurwa.
Przeciwnik jest nie do powstrzymania. Idę na tego bota, bo tam twarda pięta to gówno robi, nie?
To jest, to jest wielka stopa będzie.
Dobra, idę na topa, pieprzyć ją.
Będzie ewolucję miał.
I tak ma mięk... I tak ma pie... miękkie pięty.
Ty to jeszcze nagrywasz, Dizzel?
No.
O Boże.
<laughs>
Daj mi to, ja to chcę wrzucić, ja to chcę wrzucić anonimowo na wrzucę.
Lol.
Ej, ej, fejmu sobie.
Ej, i...
Jak jesteś rudy i brzydki.
Ej, i spostujemy na stronie U N L, co ty na to?
Ej, Irelka was tam niszczy. Alis, i tak zginiesz, szmato. Nie! Aaaa!
Akurat musiała po tyle te taki śled.
O, w pizdę! Uciekaj! <laughs> Uciekaj!
Grubasy.
No nie!
Wiesz, że mogę się do mnie przyciągnąć, ty geniuszu.
W na cooldownie miałem.
<laughs> Lama. Idę na topa, bo tam jest farma.
Facepalm.
Ala bada bada.
Bo państwo masz, że to nie umiesz kliknąć.
<laughs> Będę go tyrał nikiem. I on się zachowuje jak debil. Hu, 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 hu. S S debile.
<laughs>
<laughs> Odkopał ją do tej nami. <laughs> A ty jesteś boski, nie?
Boski Tomek. Jak to wyglądało, to już uciekaj, ale wyjął.
A ona tam spieprze z po prostu takim H P, a ty w nią... Ty odkopałeś się po prostu w nią, ona miała ją na hita, nie? To trafi na YouTube'a, to ja będę miał taką, takiego łacha.
Trafi, trafi. Promil, musisz to zlinkować i wysłać mi. Ja to chcę na swoim profilu umieścić. Chyba, że tym, chyba, że tym wrzucisz Promil to na YouTube.
Ej, ej, ale ja ci to wyślę, ty wrzucisz.
Dobra, spoko.
Bo ja nie mam tego, ja nie, ja tam się nie orientuję, jak to wrzucę.
Promil.
Ta vi się śmieje jak paralityk.
Musiałbym zarenderować i w ogóle.
<laughs>
Ty, ej, przebijemy tego M C Grzesia z B K Mixów w Call of Duty Global Offensive.
Nie ma Call of Duty Global Offensive, lol.
Filmik Kasmixów. W T F.
Ale nie ma Call of Duty Global Offensive, jest Counter-Strike Global Offensive, cioto.
A, no.
Jezu!
Oh fuck.
<laughs>
Ej, kiedy gramy w Call of Duty Global Offensive? <laughs> Kurde.
Ja mogę, nie? Ja mam. Tylko wam nie chcę dać.
No, jasne. Od jakiej firmy? Zrób mi loda? <laughs>
<laughs> Call of Duty Global Offensive by firma Zrób mi loda.
Trwa Digienta.
Ej, niech ona spuszuje, czekaj, ona chyba na ciebie się wbije. Nie, na mnie, haha, głupia szmata.
Dawaj ją.
Jak mi sksujesz killa, jak Alis, to ci szmato zniszczę. Dobra, zabiję.
<laughs> Wziął mu tego kina, nie wierzę.
Nie zdjął. Ona ten, gdzieś posz... Nie, ona już fleszła i on ją zabił ulti.
Ej, pomóż, pomóż, pomóż!
Idę.
Nie pomagaj. Nie bądź zdrajcą.
D to mój, to moja linia, pieprz się od mojej farmy, szmato.
Tak, stara. Pieprzyć to ci w dupę mogę.
Ty, bo ja tutaj
Pedał.
Chyba ty.
poważną super z...
Boże, ja mam ze za tymi shurikenami.
Ej, Wayne idzie do was chyba z Lulu.
Ej, to uciekamy, chodź tu.
To, to, to surrender robimy, bo idą do was. Ja surrender daję, nie. Idę z gry, wychodzę Afrykę.
A F K, K F A.
Ej, ja cofam ten diesel.
Jak, jakbyś powiedział do mnie promil, bym cię zgwałcił.
Dziś zabiją, bo to lamus zaraz. O, patrz.
O, patrz, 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 patrz!
Ten move, movement konia.
<laughs>
Koń movementu. Lol.
To nie, to nie ty masz movement, to movement na ciebie. Czemu czemu stałeś, czemu stałeś tak, żeby cię turret bił, wytyfy?
Ale ona genia... Ale ona genialna, nie?
A czemu nie? Srane na nią.
Mógł cię zabić.
Why not, szmato? Why not, szmato? Why not, szmato? Why not, szmato?
Z Kate'ą ja pepsie.
Why not, szmato? Why not, szmato?
Frytki.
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 Why not, szmato?
Ten się znowu nawciągał. Gówna psiego się nawciągał.
Frytki.
<laughs>
Frytki.
Ej, znowu burza się dzieje u mnie. Burza się dzieje!
Burza się dzieje.
O!
To nie burza się dzieje. To dzieje, to dzieje się burzą.
Ej, nice, do, dobry S S, debile. Właśnie mi tale tureta niszczą.
<laughs> Lamus.
Cię zrobił! O!
Twój tata. <laughs>
Lepsze to niż sami te, no. <laughs>
Sami jebali.
Ten Pedziok mnie chce zgwałcić.
Mój unskillowaty kolega chce z nami grać. <clears throat>
Nie, bo ja nie ratowany.
Ej, Lulu, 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 Lulu. Dawaj na Lulu.
Lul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 u. No powiedziałeś dawaj na Lulu, no to co miałem robić, ty debilu brzydki? No ej, Lulu chodzi obok was, a wy tam innych bijecie. Fucking genius.
A ja biję Vi, ja nie biję Lulu. Lulu jest dla pedałów. Do tego zostawię tobie.
Jaki pedał!
<laughs> Ani jednego killa nie dostał.
Dzięki, debile. Użyłem ulti wszystkiego, boty to mi sksuli. Głupie... Oho, ale śmieszny frajerze. Jeszcze was Irelia zniszczy, tępe szmaty. No tak, good job, debile.
Też żeś mówił?
Good job!
<laughs>
No a twarda pięta się, <laughs> się wbija pod turę.
LOL! Jak to fajnie brzmi.
Twarda pięta wbija się pod tureta.
Nie wierzę, nie wierzę w tego gościa.
Twarda pięta wbija się pod tureta, strzeliła pięć razy i zrobiła się miękką piętą, bo się zrobiła twardą.
Kiń szmato. <laughs> Nie no, to twarda pięta to genius.
Ej, twarda pięta weszła kiedyś na rzekę tutaj i się zrobiła miękka.
Człowieku, wyższa szkoła jak ty do tego gościa nie podskakuj. On cię zniszczy na starcie.
Będziesz miał chłopy taki wpierdol.
Co?
Chyba ja... Chyba ci się na twarz...
Od twardej pięty, że nie ogarniesz, nie? Wrócisz, wrócisz z miękkimi piętami. Ma to. Dawaj, Alis, jedziesz na pięciu, e, co tam?
O, masz buta wolno.
Jezu, ej, ja z wami chyba nie gram, bo już chyba piąty mecz przegrany.
Ale my wygrywamy, lol.
<laughs>
My to, my to karujemy, my to gramy to ligiem, człowieku. Ja zawsze wygrywam grę, troluję.
No Jezu! Ty idioto! Ja nie gram zaraz, cztery asysty mam, kurwa.
Z to support w naszym teamie.
Nie denerwuj mnie. Twarda pięta zniszczył wieżę wroga. <laughs> Ej, to... Ej,
Midle.
Jak, jak... Jak to być twa... <laughs>
Dopiętą.
<laughs> Ja, ja rozumiem, ale takie niki to jest przesada.
Kurwa.
<laughs> Co było, gdy Dixon miał wielki brzuch, nie?
Bo ma.
Ale gdyby miał go miękkiego, takiego naprawdę miękkiego. Jak na przykład kamień albo patelnia z Tefalu.
Tepal.
Ryby i dzieci głosu nie mają.
Wow, duży damage. O P.
Cóż za...
To się cicho.
Wow. Wow! Tak dyda Lulu.
Zostali zgwałceni przez...
Good job, geniuszu.
Chyba ty.
Mam killa!
Twarda pięta wykierował teamfight. Mówię wam, to wszystko dzięki niemu. Zaraz się go zapytam, czy będzie moim mistrzem.
A ja się zjebałem.
<laughs> Wyjdź!
Ale pięknie pachnie.
Wyjdź. Wiem, czemu już tak śmierdzi.
<laughs> Bo z... Bo Z puszcza bąki.
Mam killa!
Ej, zabijamy, tyle ci dam. Od, oddam ci.
Ale ja mam najebane.
Ej, wbiłeś się sam w trzech, nie?
To jeszcze żyje, nie. Nie wierzę.
To uwierz, szmato.
Czemu ja tak troluję bez kitu? To jest silniejsze ode mnie. Mam to chyba w naturze.
Oświeciły mnie cienie. Cytat Z. Dobra. Kupujemy Jony. Kupujemy Fage'a. Nie, Brutalizera.
Dostąpiłem...
I jedziemy!
Co ty?
Z...
Co to jest zwiastowanie?
Nieczyści głupcy! O! O!
<laughs> Jaki kurde. Ten to coś musi wciągać. <laughs>
No.
Skąd ty towar bierzesz, chłopie? Skąd ty bierzesz go?
Trzy trupy! Nie zrobisz kwadry, szmato!
<laughs>
Jeszcze go... Ta szmata zabije. No nie!
Ale miałby pętę, wiecie o tym? Jakbyśmy nie wzięli tego szwazera. <laughs>
<laughs>
Report my K S Team, głupie debile. Nauczcie się grać, szmaty. Potem ksujcie, debile.
Na YouTube'a to idzie.
Idę się wpieprzyć na Nexus, walę was w dupę, debile.
Wysyłasz mi.
Nexus się pieprzy do ciebie.
Aaaa, skończyłem. Ostatni hit mój.
No, nara frajerze napisał, koleś o gościu sami jebali. Serio?
O Boże. Ej, to odpili. Ej, nie, dziesięć punktów mi brakuje do Fiza. I can't believe.
Głupi kutas. <laughs>
<laughs>
Gram jeszcze raz?
No, ja sobie chyba kupię Janę.
Nie, najp najp najpierw ten filmik, skończ już go. Skończ go i...
Kupuję Janę, szmaty.
A poczekaj.
Jana, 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 Jana.
Wrzucamy.